Witam serdecznie wszystkich. Słuchajcie, chcę zorganizować taki kanał pomocniczy. Ogólnie zajmuję się montażami automatów, automatyką bram. I może chciałbym Was po prostu ustrzec przed popełnieniem błędów. Spotykam się... Dzisiaj omówimy listwę zębatą. Stalową listwę zębatą, którą się spawa. Ma takie tuleje dystansowe, które się spawa do omegi, czyli do profilu bramy. I potem przykręca na trzech śrubach jest montowana taka listwa zębata. Ona nam ustala jakby odległość od omegi odpowiednią. I o co chodzi? Chodzi dokładnie o to, że producent, jak widzicie, wszystkie te kołki są skręcone odwrotnie niż są przykręcane do listwy zębatej. I bywają takie sytuacje, że trafiam, powiedzmy przyjeżdżam do kogoś i widzę, że tam ten kołek jest przyspawany tym węższym elementem do omegi bramy, a szerszym do listwy zębatej. I co to nam daje? Już Wam pokazuję. Zobaczcie, że ta listwa zębata ma otwór podłużny, tak zwaną fasolkę. I w momencie, kiedy przykręcimy ten dystans poszerzeniem w stronę listwy zębatej, a nie poszerzeniem, jak widzicie, skręcone jest to poszerzeniem, od strony poszerzonej jest przykręcona śruba. Jest otwór na wylot, tak, można przykręcić z tej, z tej. I fabrycznie tak przychodzą skręcone. I teraz, jeśli damy tym poszerzeniem do listwy zębatej, tak, to w momencie, kiedy będziemy chcieli, bo są te otwory podłużne, umożliwiają nam coś takiego jak regulację wysokości listwy zębatej. Tak? Powiedzmy, brama popracuje jakiś czas i okazuje się, że nacisk listwy zębatej na koło zębate automatu występuje, a tu powinien występować luz międzyzębny. No, w jakimś tam czasie pracy omega się troszeczkę rozszerzy, luz na rolkach się trochę zwiększy, brama przysiądzie milimetr, dwa i musimy to regulować. Po to są te otwory. I teraz tak, jeśli przykręcimy tym poszerzeniem z tej strony, to kiedy chcemy przykręcić Powiedzmy, kołek jest przyspawany odwrotnie niż powinien, czyli tym węższym elementem do bramy, a szerszym do listwy zębatej. Wtedy, kiedy chcemy podnieść listwę zębatą, no to wchodzimy w moduł zębaty. I wtedy, kiedy listwa znajdzie się na wysokości listwy zębatej, znaczy koła zębatego, no to po prostu następuje konflikt. Uderza po prostu to poszerzenie o moduł zębaty, o koło zębate. Natomiast jeśli przykręcimy tym węższym do listwy zębatej, tak powinno być zrobione. Tym węższym elementem, tym końcem do listwy zębatej, to wtedy, kiedy przesuniemy, to nadal nie wchodzi w moduł zębaty. Nie wchodzi nam w moduł zębaty, wtedy nie ma konfliktu. Nie ma takich, no po prostu zablokuje Wam się automat, nie? Wtedy. Są dodatkowe opory, napory na automat i kończy się to tym, że jest po prostu źle. Tak powinno to być. W ten sposób tym elementem spawamy do omegi, a tym przykręcamy z podkładeczką i mamy możliwość regulacji wysokości tej listwy zębatej. Tak? Natomiast jak zamontować taką listwę zębatą, to ja przykręcam wszystkie trzy takie kołeczki tu w ten sposób, że dajemy sobie tutaj, to przynajmniej ja daję tutaj kołek. O, trochę trzeba pokręcić, najlepiej to jest krętareczką, ale to jest bez problemu. Ja przykręcam w ten sposób, że tu, sorry, że długopis, nie mam strzałek. Tu mamy otwór widoczny, tą fasolkę. Wtedy, kiedy położymy go na automat, to mamy możliwość podniesienia, ale mało tego, pod automat podkładam sobie jeszcze podkładki 2 mm. Przykręcam go. Automat najpierw, żeby go to zamontować, to po pierwsze musi automat być przykręcony odpowiednio do fundamentu lub podkonstrukcji. I podkładam sobie pod automat podkładki 2 mm. Montuję listwę zębatą, spawam ją lub montuję nylonową lub z polimidu. I wtedy, kiedy już taką listwę zamontuję, usuwam te podkładki. Automat, podkładki muszą być 2 mm. Opuszczam automat i wtedy mamy luz między zęby 2 mm. Tutaj.
Takie automaty jak Kame posiadają możliwość po zamontowaniu jeszcze go podniesieniu na takich czterech śrubach regulacyjnych. Także to zawsze możemy go podnieść, ten automat. Opuścić już nie, no bo jak go opuścimy na tych podkładkach, to już się nie da opuścić w ogóle więcej. Zostajemy z tym, co mamy. I jak taką listwę? No to jak mówię, spawamy ją w poziomie, najlepiej z pozycji, kiedy brama jest zamknięta. Choć ja spawam od momentu otwartej bramy. I mamy bramę, słupek, gdzie się zamyka i słupek pionujący. Jakaś tam podstawa. Tak? No to ta brama jest otwarta. Spawam pierwszą. Tu mamy jeszcze omegę. Tak. I to jest ta omega. Do tego montujemy, spawamy. Może być do profilu wyżej, ale ten profil wyżej czasami jest tak, mamy przekrój tej omegi. Tak? No to profil jest stawiany przeważnie centralnie. I ten kołek będzie za krótki, jeśli damy go tutaj, bo koło zębate będzie za blisko tej części. Więc trzeba by było przedłużać ten kołek dystansowy. Więc zaleca się w ogóle spawanie do omegi. I najlepiej to robić, kiedy brama jest przed cynkowaniem i przed malowaniem. Tak? I potem oddajemy. I co zrobić, żeby jak wkręcamy, spawamy te kołki, kupcie sobie po prostu taką listwę zębatą od razu u producenta bramy. Niech Wam ją przyspawa w poziomie, bo można to zrobić w poziomie, ją przyspawać. Na środku wtedy ustawiamy tam te wszystkie śruby i robimy to w ten sposób. Może to dla ludzi, którzy robią bramy, natomiast nie montują automatu. No i gdzieś tam może czegoś nie wiedzą. Ci, co montują, to wiedzą, jak to zrobić. Że to jest przyspawane jako pierwsze. Potem dajemy listwę zębatą pod spód i tu dajemy tą trzecią, o tu początek. To jest pierwsza, druga listwa. Tutaj dajemy, a ta trzecia jest pod spodem po to, żeby nam rozstaw pomiędzy tymi dwoma listwami zębatymi Ustalał się moduł, rozstaw modułu, a nie przerwa, bo czasami pomiędzy tymi dwoma listwami przerwa wystąpi 1 mm, 2 mm albo 0. I no, jak by to zrobić? No, najłatwiej w ten sposób. Dajemy tutaj trzecią, dajemy tutaj dwie listwy, tu dajemy trzecią listwę zębatą, tu i mamy ustawiony moduł. Możemy to sobie ściskami ścisnąć, żeby nam się nic nie ruszyło i spawamy dalej, spawamy dalej. I jak to robimy? Robimy tak, że spawamy pierwszą, ustawiamy sobie pozycję, gdzie ma być pierwsze. Tu zostawiamy sobie odcinek na ten wyłącznik mechaniczny lub magnetyczny lub pojemnościowy, bo różne są te moduły, te wyłączające bramę. I robimy to w ten sposób, że to jest powiedzmy brama. Montujemy tą pierwszą listwę zębatą do omegi i tą bramę przesuwamy i wstawiamy na koło zębate następną. Na koło, opieramy o koło zębate, a z tej strony już po otwarciu opieramy to koło zębate, a tu dajemy to, opieramy tam o koło zębate, a tu dajemy właśnie listwę pod spód pomiędzy tą, która już jest przyspawana, a tą dajemy kawałek takiej listy zębatej odwrotnie, po prostu pod to, jak pokazywałem. O na to i przesuwając tą bramę, kiedy jest zamknięta lub no ja robię to w ten sposób, że brama jest całkowicie otwarta. Montuję pierwszą listwę, tak, zamykam bramę o tą pierwszą listwę, tu daję te dwie listwy są na łączeniu, a pomiędzy nimi daję ten kawałek. Ja mam taki ucięty kawałek specjalnie po to, żeby nam moduł mi wychodził i go opieram o koło zębate. Tak, wtedy mamy wysokość tego koła zębatego, mamy już wysokość tej listwy i mamy rozstaw modułowy. Spawamy wtedy ten kołeczek, ten kołeczek, ten kołeczek, czyli trzy kołeczki są. Narysowałem cztery, ale są trzy. I tutaj w tym przypadku teraz by było, trzeba by było to otwierać, A ja robię to w ten sposób, że tu mamy koło zębate, tak? I przesuwamy, czyli dojeżdżamy do końca pierwszej listwy zębatej. Tą mamy już przyspawaną całą, bo ją przyspawaliśmy przesuwając. Początek przyspawaliśmy, drugi i trzeci, przesuwając potem kole zębatym. Potem opieramy tą listwę o koło zębate, tu dajemy mój taki kawałeczek mam, ale można dać całą. I wtedy spawamy pierwszy, drugi i trzeci. I jedziemy dalej. Znowu zamykamy kawałek i znowu zamykamy. Nie robię dlatego, że zamykam, ponieważ jak mamy bramę całkiem zamkniętą, to pierwszą listwę mamy pełną, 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 pełną. Czyli od początku bramy daję listwę. Wtedy to ładnie wygląda, bo tu już za automatem, gdzie tu stał będzie automat, to nie będzie bardzo widać. Tak? Listwę zaczynamy. Tu mamy koło zębate. Powiedzmy, tu mamy koło zębate, tu mamy otwór i tu mamy otwór. Robimy to w ten sposób, ponieważ tu będzie wyłącznik magnetyczny lub mechaniczny i on musi mieć możliwość zamontowania, żeby się nie wypadało na śrubie, tylko pomiędzy. No, to tyle. Ale to tak najwięcej to chciałem właśnie opowiedzieć, bo kiedy kupujecie, i żeby kupujecie taką listwę zębatą, tak, producent Wam ją spawa i oddaje bramę do cynkowania. To żeby, bo jeśli tu będzie jakaś nieszczelność, tutaj, tu czy tu, i ktoś odda to do cynkowania, to cynk wpłynie i nam sklei śruby. Nie? Podczas procesu cynkowania jest zanurzona cała brama do wanny wraz z tymi kółkami, ten cynk sobie wpłynie. Więc polecam wkręcić te śruby i wkręcić, posmarować je tutaj smarem grafitowym. Grafit jest odporny na dużą temperaturę, wytrzymuje to, zazwyczaj się sprawdza. Smar grafitowy. I wtedy cynk nie wpłynie. Łatwo mamy wykręcić potem te śruby i zamontować listwę. No bo nie cynkujemy z listwą zębatą, tylko z samymi kołkami, bo cynkowanie jest również od kilogramów, nie? Taka listwa zębata waży, no nie wiem ile waży, no ale te 4 listwy to z 5 kilo może.
To gram coś, może dycha ważą. Więc 2,5 kilo może waży, może 2 kilo. Nie wiem, to tak nie ważyłem. I tak to by to wyglądało. Natomiast tak jak mówię, w ten sposób spawajcie te listwy. Dobra, może coś wyjaśniłem, może coś rozumiecie, a jeżeli czegoś nie rozumiecie, to możecie zadawać pytania w komentarzach. Będę starał się odpowiadać, co prawda pracuję zawodowo i jak gdyby z tym czasem to u mnie jest różnie. I będę się starał robić takie filmiki, które Wam będą ułatwiać montaż. Jest kilka takich tajników, tak jak powiedzmy te listwy, te kołki, jak się spawa, jak przykręcić do omegi taką listwę z polimidu czy z nylonu, która ma tych mocowań 6, to może zrobię następny jakiś filmik, bo to będzie długo trwało. I myślę, że filmiki będę wrzucał tak raz na tydzień jeden. Może się uda dwa. I to tyle, no. Tyle, co chciałbym Wam powiedzieć na dziś. Trzymajcie się.